I od razu jeszcze hutnik bija! Intercity hutnik! Hy, hy, hy! Fajny dzień! Hutnik bija! Pozdrowienia dla maszynistów! Ha, ha, ha. Hutnik wbił! Ale gładko hutnik wbił! Bielsko-biała jak główna, hutnik Intercity 4, 5, 2, 3 hutnik Beczki a teraz się hutnik wbija, wbił dobra odjazd hutnika w kierunku Wytgorszy Głównej Odjazd hutnika w kierunku gdy nie Głównej. Stadler. Edek do. Догди